Telewizji Polskiej są z nami widzowie T V P Sport. No jakże tutaj wierzyliśmy do końca, że uda się sięgnąć po zwycięstwo w konkursie drużynowym. Ostatecznie skończyło się na drugim miejscu. Wygrali Austriacy, Norwegia na miejscu trzecim, ale posłuchajmy rozmowy z całą naszą czwórką zawodników.
Jak tutaj cała drużyna przytuliła cię, jest niby ten dystans społeczny, ale tu chłopaki pokazali prawdziwy duch drużyny i zobaczyliśmy dzisiaj w Zakopanem. Jak, jak ocenicie ten dzień, swoje skoki? Piotrek, zacznij, proszę.
E, znaczy, no dzień jak co dzień, no ja jestem za...
No chyba nie.
<laughs> Dzień jak co dzień w robocie, ja jestem zadowolony, mi się fajnie skakało. No tam było, było tam różnie, no tak wirowało, wirowało te powietrze, te, te, tak, te wiatry tam coś, coś tam kręciło czasem. No, e, no i tak, no y, jesteśmy na podium na drugim miejscu. Jest fajnie, także, także ja jestem zadowolony bardzo z dzisiejszej, z dzisiejszej roboty.
Kamilu, po twoich...
No, nie, nie wiem, czy tutaj jest co dodawać do tego, co Piotrek powiedział.
Jak zwykle wyczerpał temat. Po twoich skokach dzisiaj w ogóle nie było widać tych wczorajszych delikatnych problemów.
Czy pierwszy skok był super, drugi był bardzo mocno spóźniony i, i też e, e, no, trudno było później cokolwiek z tego uciągnąć, także walczyłem do samego końca, ale e, i tak uważam, że drugie miejsce jest super. E, przy takich warunkach, przy, przy tym, e, no, że dzisiaj trzeba było dużo liczyć na szczęście, to, to wynik jest okej.
Dawidzie, ty na koniec spodziewałeś się, że będziesz jeszcze walczył o zwycięstwo tutaj? Że jeszcze będziesz musiał wydzierać to zwycięstwo?
Znaczy, no ja myślę, że się można było spodziewać, że dziś będziemy walczyć o, o zwycięstwo i myślę, że, że do samego końca walczyliśmy. Eee, no i tyle. No ja, jeżeli bym miał o swoich skokach powiedzieć, no to wydaje mi się, że, że okej, że było trochę lepiej jak wczoraj. Chociaż też zdaję sobie sprawę, że jeszcze do perfekcji im brakuje.
Andrzeju, zanim ciebie zapytam o, o ten drugi skok, to powiem, że imponujące było to, jak tutaj cała drużyna przytuliła cię. Jest niby ten dystans społeczny, ale tu chłopaki pokazali prawdziwy duch drużyny i, i od razu <laughs> i od razu, od razu przystąpili do tego, żebyś ty, żebyś ty absolutnie nie czuł się tam źle po tym swoim skoku.
Dobrze, że przypomniałeś o dystansie.
Znaczy, cieszę się z chłopakami, że stoimy na podium, ale, ale boli mnie bardzo, że to z mojej winy. Jest to drugie miejsce. Eee, no co, przepraszam za ten drugi skok. Coś nie wyszło, bo chłopaki na pewno zasłużyli na zwycięstwo, a ja
A co tam się stało w tym drugim skoku?
nie wiem, wydaje mi się, że trochę za bardzo poszedłem do przodu, a, a nie, nie było pod nartą, no i trzeba było wypuścić ląd wcześniej podwozie.
Panowie, pięknie dziękujemy.
Ja tylko powiem, że z winy Andrzeja rzeczywiście dzisiaj jest to drugie miejsce, bo gdyby go nie było w drużynie, to pewnie byśmy byli poza podium, także, także, tak, także bardzo nam jest, także bardzo nam jest przykro z tego powodu, Andrzeju.
Andrzej zrobił już tyle dobrej roboty w tym sezonie.
Dokładnie, dokładnie.
Świetni goście, dziękujemy wam bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy panowie i gratulujemy. I ta wypowiedź Kamila Stocha na końcu najlepiej oddaje ducha drużyna, drużyny. To, jak wygląda ta moc polskiego zespołu wewnątrz tam.
Oczywiście widać, jak oni wspaniale się czują, że tworzą taką zgraną paczkę. I ja jeszcze chciałem nawiązać, bo ze skokami jestem związany i z kadrą od wielu lat i do czego żeśmy doszli? Że my nie potrafimy się cieszyć z drugiego miejsca. A ja pamiętam, że walczyliśmy o wejście do ósemki. Także jest naprawdę bardzo dobrze z polskimi skokami.
Jest bardzo dobrze i my z tego drugiego miejsca się bardzo cieszymy. I cieszą się z nami również i komentatorzy Przemek Babiarz i Stanisław Snopek. Panowie, ceremonia dekoracji.
Uwielbiamy ceremonię dekoracji, zwłaszcza kiedy możemy podczas niej opowiadać o skokach polskich skoczków. Dzisiaj na drugim stopniu podium. W historii będzie to dwudzieste dziewiąte podium dla Polski w zawodach Pucharu Świata, w drużynowych zawodach. Po raz jedenasty staniemy na drugim jego stopniu. A Austriacy, którzy są liderami wszechczasów, wygrają po raz trzydziesty pierwszy. Ale zaczynamy od Norwegów. Oni zajęli trzecie miejsce, sześćdziesiąte trzecie podium w historii ich startów w Pucharze Świata w konkursach drużynowych.
Tak, więcej tych miejsc na podium mają tylko Austriacy, którzy dzisiaj no, potwierdzili trochę chyba jednak niespodziewanie, bo po wczorajszych kwalifikacjach nie byli tu wymieniani w gronie faworytów. Mówiło się, że być może takim czarnym koniem, najgroźniejszym naszym rywalem będzie Słowenia, ale Słoweńcy dzisiaj skończyli poza podium na miejscu czwartym. No, na inaugurację tego sezonu w Wiśle, to było dwa miesiące temu, wygrali Austriacy przed Niemcami i Polakami. Dzisiaj Polacy o jeden szczebel wyżej, więc szukajmy jakichś pozytywów. Jesteśmy o jeden szczebel wyżej w konkursie drużynowym niż podczas Mistrzostw Świata w lotach w Planicy, gdzie reprezentowała nas ta sama czwórka: Piotr Żyła, Andrzej Stękała, Kamil Stoch i Dawid Kubacki. Oni dzisiaj zajmą drugie miejsce na podium, no a wygrywają Austriacy, którzy przecież w tych Mistrzostwach Świata w lotach byli dopiero na miejscu szóstym.
An, Kamil Stoch zajrzał, jakie tam nagrody, pogratulował Norwegom tej rywalizacji. No i za chwilę polska czwórka na drugim stopniu podium. Piotrek Żyła, trzydzieste czwarte urodziny na srebrno, ale trzeba przyznać, że Piotr dzisiaj skakał bardzo dobrze, że ta sportowa złość po wczorajszej dyskwalifikacji no, spowodowała u niego dużą mobilizację i powiedziałbym, że on tu dzisiaj nam znów błyszczał. A zatem Piotr Żyła, Kamil Stoch, Andrzej Stękała i Dawid Kubacki na drugim stopniu podium.
Na półmetku tego konkursu wyprzedzaliśmy Austrię o dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych punktu po sześciu skokach. No i nasza przewaga wynosiła jeszcze dwadzieścia dziewięć i jedną dziesiątą punktu. No i później niestety jeden słabszy skok. Tak to jest w tych konkursach drużynowych, trzeba oddać osiem dobrych skoków. W przypadku Austriaków, no ci, którzy skakali trochę słabiej w pierwszej serii, a zatem Hörl i Aschenwald poprawili się w drugiej części tego konkursu. No i to przesądziło o wygranej drużyny z Austrii w tych zawodach. Gratulacje oczywiście dla Austriaków, wyprzedzili nas o osiem i dziewięć dziesiątych punktu na koniec tego konkursu, czyli o około pięć metrów w przeliczeniu na długość skoku.
osiemdziesiąte podium w historii dla Austrii, no i trzydzieste drugie zwycięstwo. Czapki z, z głów, wysłuchamy hymnu austriackiego.
Proszę Państwa,
Drugie miejsce polskiej drużyny, zwycięstwo Austriaków, okazja do rewanżu drużynowego już za tydzień w Lahti, a jutro konkurs indywidualny.
Bardzo ciekawie się zapowiada, no dzisiaj świetnie skakał i Daniel Huber, i Michael Hayböck. Zobaczymy, czy Austriacy potwierdzą tę dyspozycję w jutrzejszym konkursie indywidualnym. Z kolei zwycięzca kwalifikacji, rekordzista Wielkiej Krokwi Yukiya Sato dzisiaj zupełnie się pogubił. No i to głównie przez jego słabsze skoki. Japończycy skończyli ten konkurs drużynowy dopiero na miejscu piątym, a zatem będzie bardzo ciekawie. Na pewno Polacy jutro także powalczą o czołowe lokaty.
A ja bym powiedział Marius Lindvik. Kończymy na dziś, zapraszamy na jutro, ale proszę pozostać z nami, bo w naszym studiu Maciej Kurzajewski i wspaniali goście, eksperci. My za uwagę dziękujemy.
Bardzo dziękuję panowie. Oczywiście cieszymy się dzisiaj z tego drugiego miejsca Polaków w konkursie drużynowym, ale gdzieś tam od razu myślami wybiegamy do przyszłości, tej bardzo niedalekiej, do niedzieli, a jutro jest nowy dzień, jutro są nowe możliwości, a drugie miejsce Polaków pokazuje, że skaczą dobrze.
No tak, oczywiście to już jest, mamy pewien przekrój tutaj y, tych, tych skoków i wczorajszy dzień, dzisiejszy dzień. Nic nie ubyło z wartości naszych zawodników, więc y, na pewno całą grupą będą się pchali tam jak najbardziej do przodu. No i tego w zasadzie oczekujemy, to jest najbardziej prawdopodobne.
No i mamy nadzieję, że warunki pogodowe będą lepsze niż dzisiaj.
I to nawet mogę zapewnić, bo wszelkie prognozy, że jutro bez opadów i ma być bardzo malutki wiatr, prawie go nie odczuwają.
Zapraszamy od piętnastej pięć do T V P Sport, a od piętnastej pięćdziesiąt pięć będziemy z widzami programu pierwszego Telewizji Polskiej. Austria, Polska i Norwegia w konkursie drużynowym. Tak wyglądało podium. My jutro widzimy się z Państwem przy okazji konkursu indywidualnego. Zostajemy rzecz jasna z widzami T V P Sport.
Za.